Podziękowania były dla wszystkich bardzo. Ja jeszcze ze swojej strony wszystkim dziękuję. Pogoda oczywiście zamówiona, jak widzicie. Parę kilometrów stąd już słońce podobno świeci, więc cierpliwości. Moi drodzy, nie będę się rozgadywał. Piknik czy festyn? Festyn parafialny ogłaszam za otwarty. Bawimy się.
Ja dodam tyle, żeby dzwonić do znajomych. Otwieramy telefony teraz. Proszę Państwa, dzwonimy po ludzi, żeby tutaj przyszli, bo jest wiele atrakcji, więc szkoda, żeby się to wszystko zmarnowało, żeby poszło na marne. Więc zapraszamy kogo się da, aby ten czas był rzeczywiście czasem budowania wspólnoty, czasem, gdzie będziemy tworzyć jedność, wspólnotę, gdzie będziemy budować prawdziwą parafię. Więc moi drodzy, korzystamy z tego, że trochę deszcz przestał padać. Miejmy nadzieję, że tak będzie do 21, do godziny zamknięcia naszego festynu parafialnego.
Światło świat, ucieka ciemność i zło, i Jego.
Nie, jeszcze nie.
Teraz.
Nie.
No muzyka lepiej stracić nogę niż nadgarstek.
O Panie Jezu, chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować ze wszystkich sił. Dajesz mi siebie, bym na wieki żył. O Panie Jezu, chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować ze wszystkich sił.
Potrzebujemy tutaj chętne osoby. Dziewczyny, chłopaki, chodźcie bliżej sceny. Spośród Was wybierzemy 4 zespoły, to 5 osób, które będą jest.
20 dzieciaków zapraszamy teraz do sceny.
Kto pierwszy, ten lepszy możemy trochę zrobić, tylko się nie pozabijajcie. Uważajcie na schody, uważajcie na sprzęgi na scenie. Proszę bardzo, są krakowianki, są górale. Mamy tutaj już 5 dzieciaków, młodzieży właściwie. Czekamy na kolejne osoby. Kochani, zapraszamy bliżej sceny. 20 osób zaprosimy do konkursu. Będą nagrody, ale też nie lada wyzwanie.
Zapraszamy serdecznie, chyba nie chcecie, żeby te dzieciaki lepili do rana.
Tyle czasu nie mamy. <laughs> Oczywiście pomożemy, będziemy łączyć przyjemne z pożytecznym.
Panie radcy, skoro nie ma takiej ilości dzieci, to może zaprośmy też dorosłych.
Łączył uczestnicy. No a później przejdziemy oczywiście do tradycyjnego lepienia tych pierogów. Dalej je przygotujemy, no i młodzieży będziemy degustować. Dobrze, konkurs rozpoczęty, to taki krajowy konkurs i integracja pokoleniowa także troszkę, ale między dziećmi przede wszystkim na naszym festynie parafialnym. Drodzy Państwo.
Nagrywam.
A poczekaj.
U.
U góry.
Cza, cza, cza. Cza, cza, cza. Możesz wyłączyć. A, wyłączyło się było. No i świetnie, moi drodzy, poproszę o brawa dla osób stojących na scenie.
Zniżasz głos, aż po szept mokrodę, kamień w wodę. Pamiętność bardzo wielkich spraw, czarno do małych chaw. Kawiarenki, na, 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 kawiarenki, na, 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 z cienia i ze światła ty i nasz snów za witraży, szklany ledwo świat poznajemy już, choć jest tuż. Miejsc koło nas coraz mniej. Już dymi z okien, złotym obłokiem. I barwą już woła hej. Już kawiarenka.
Dziękujemy bardzo.
Szalejesz dziewczyno, szalejesz za mną, szalejesz dziewczyno, widzę jak bardzo kochasz mnie dziewczyno, mocno i szczerze. Jestem szczęśliwy, sam w to nie wierzę. Szalejesz dziewczyno, szalejesz za mną, szalejesz dziewczyno, widzę jak bardzo kochasz mnie dziewczyno, mocno i szczerze. Jestem szczęśliwy, sam w to nie wierzę. Moje ciało na twój widok dzisiaj zadrżało, a serduszko bardzo mocno, mocno zabiło. Jak zagadać do dziewczyny, gdy odwagi brak? Pomyślałem sobie właśnie, że zaśpiewam tak. Szalejesz dziewczyno, szalejesz za mną, szalejesz dziewczyno, widzę jak bardzo kochasz mnie dziewczyno, mocno i szczerze. Jestem szczęśliwy, sam w to nie wierzę. Szalejesz dziewczyno, szalejesz za mną, szalejesz dziewczyno, widzę jak bardzo kochasz mnie dziewczyno, mocno i szczerze. Jestem szczęśliwy, sam w to nie wierzę. Lubię dni spędzone razem, wieczory, ranki i śpiewanie cud refrenu do tej piosenki. Nasze serca wypuścimy w bardzo długi rejs. Razem będziemy szczęśliwi, aż po życia kres. Szalejesz dziewczyno, szalejesz za mną, szalejesz dziewczyno, widzę jak bardzo kochasz mnie dziewczyno, mocno i szczerze. Jestem szczęśliwy, sam w to nie wierzę. Szalejesz dziewczyno, szalejesz za mną, szalejesz dziewczyno, widzę jak bardzo kochasz mnie dziewczyno, mocno i szczerze. Jestem szczęśliwy, sam w to nie wierzę.
Przyjechał w nocy, koło północy. Przyjechał w nocy, koło północy. Tarara, stuka, puka w okieneczko. Otwórz, otwórz, panieneczko. Koniom wody dać. Tarara, stuka, puka w okieneczko. Otwórz, otwórz, panieneczko. Koniom wody dać. Jakże ja mam wstać, koniom wody dać? Jakże ja mam wstać, koniom wody dać? Tarara, kiedy mama zakazała, żebym chłopcom nie dawała. Hej, trzeba jej się bać, tarara, kiedy mama zakazała, żebym chłopcom nie dawała. Hej, trzeba jej się bać. A ty się nie bój, siadaj na koń mój. A ty się nie bój, siadaj na koń mój. Tarara, pojedziemy w obce kraje, tam są inne obyczaje.
Malowany wóz, tarara, pojedziemy w obce kraje, tam są inne obyczaje. Malowany wóz.